Brak miejsc takiego pobytu stałego dla uczniów klas szkół średnich był taką z jedną, z, że w zasadzie dalej jest jednym z większych takich barier rozwojowych systemu edukacji w Opolu. Chodzi o to, żeby przyciągać też uzdolnioną młodzież, uzdolnioną sportowo, nie tylko, i, i żeby stać było tą młodzież na, na przebywanie trwałe w Opolu. W związku z tym od, od pewnego czasu pracowaliśmy z panem prezydentem nad różnymi wariantami zapewnienia takich miejsc noc, noclegowych, wychowawczych, opiekuńczych tak naprawdę w kontekście opieki ca- całodobowej w Opolu jako uzupełnienie naszej, naszej oferty. I tutaj naprzeciw wyszła nam Politechnika z taką propozycją, z możliwością e, udostępnienia, wydzierżawienia części, e, części budynku Sokratesa, który był kiedyś akademikiem. W chwili obecnej on, on stoi, stoi niewykorzystany. W, na początek jest to połowa tego obiektu. Mam nadzieję, że w, <laughs> w przyszłości będziemy mogli użytkować cały ten obiekt. W chwili obecnej my w, w, w bursach ogólnodostępnych dla młodzieży mamy około dwieście dwadzieścia miejsc noclegowych, miejsc, miejsc pobytu. Natomiast tutaj mówimy o ponad stu, około stu dwudziestu nowych, nowych miejsc na początek, czyli o po, po prawie pięćdziesiąt procent wzrost tego typu lokali dla młodzieży.
Od lat staramy się wpłynąć na to, żeby edukacja opolska, oświata miała lepsze warunki, czyli ci, którzy będą stanowić przyszłe pokolenia, stanowią przyszłe pokolenia, czyli są naszymi następcami, mieli dobre warunki do tego, żeby się rozwijać, żeby pociągnąć tych młodych do Opola, żeby ich przyciągnąć, żeby zachęcić potem być może do zostania w Opolu. Potrzebujemy też takie miejsce jak bursa, miejsce do, do mieszkania, do przebywania i dzisiejsze porozumienie jest drogą ku temu.
Dlaczego nie w całości akademik? Dlatego, że, czy bursa w tej chwili, dlatego, że my w, jesteśmy w fazie remontu jednego z akademików, trzeciego z akademików, który mamy przy pierwszym kampusie Zaścianka. Bardzo gruntowna, bardzo gruntowny tam jest remont w związku z projektami, jakie, jakie zainicjował jeszcze minister Wieczorek. Dostaliśmy tam dosyć duże środki i tam inwestujemy, więc stąd jest taka u nas jeszcze potrzeba, że jeszcze z tego akademika skorzystamy. Natomiast jest to też dla, i dla miasta oczywiście jak najbardziej szansa, ale dla Politechniki również, ponieważ potencjalnie uczennicy i uczniowie, którzy trafią do tego akademika, trafią do Opola, no to drugą organizacją w Polsce A Z S-ową jest A Z S przy Politechnice Opolskiej, więc jeżeli ktoś, będą tam uczennicy, uczniowie z zacięciem sportowym, no to to jest idealne miejsce, żeby dalej rozwijać się sportowo, ale również i, i edukacyjnie i naukowo przy Politechnice Opolskiej. Dlatego ten mariaż wydawał się no, rzeczą taką naturalną.
Internat dla mojego liceum był pilną potrzebą.
Obecnie w szkole jest czterystu siedemdziesięciu uczniów, z tego dwieście sześćdziesiąt pięć to sportowcy. W pięciu dyscyplinach sportowych współpracujemy z naszymi klubami opolskimi, z klubem Gwardia Opole, z Odrą Opole, z A Z S-em Politechniki Opolskiej, ale także z Unii Opole. Ci sportowcy, uczennice i uczniowie chętnie rywalizują w wielu, wielu dziedzinach, odnosząc, odnoszą sukcesy nie tylko w Opolu, nie tylko w województwie, ale także na arenach międzynarodowych, ale na arenie polskiej i między, międzynarodowych. Myślę, że szkoła idzie w dobrym kierunku, rozwija się. Mamy obecnie sześć klas sportowych i sześć klas mistrzostwa sportowego. W przeważającej części są to chłopcy, sto sześćdziesiąt dziewięć chłopców, którzy, no, w większości piłkarze nożni, którzy chętnie przychodzą do Odry Opole i tutaj naprawdę pilną potrzebą było zapewnienie im mieszkania. Do tej pory mieszkali w bardzo wielu miejscach. Tak trochę nie było nad nimi kontroli. Obawiałam się parokrotnie, oby się nic złego nie wydarzyło. Myślę, że teraz, mając internat, będzie pełna kontrola nad tymi uczniami. Chodzi mi o bezpieczeństwo oczywiście. I uda nam się ściągnąć do Opola oczywiście młodych, zdolnych ludzi, nie tylko z naszego województwa, ale z ościennych.
To będzie internat, to tak nomenklaturowo jednoznacznie chcę powiedzieć. Będzie przy liceum numer dziewięć. Pierwszeństwo zamieszkania będą mieli uczniowie liceum numer dziewięć. W przypadku, kiedy będą wolne miejsca, pani dyrektor udzieli gościny innym uczniom.